Omówię dzisiaj zjawisko izomerii w alkanach. Nazwa wskazuje nam, że będziemy mieć pięć atomów węgla i wszystkie wiązania między atomami węgla będą pojedyncze. Będziemy łączyć ze sobą pięć atomów węgla i dwanaście atomów wodoru w taki sposób, aby za każdym razem wyszło coś innego, czyli inny wzór strukturalny. Musimy pamiętać, że w alkanach wszystkie wiązania są pojedyncze, które tworzy atom węgla. Wszystkie atomy węgla są czterowartościowe. No oczywiście atom wodoru tworzy pojedyncze wiązanie. I to jest właśnie izomeria, czyli występowanie takich związków. Dlatego z piętnastu milionów związków chemicznych na świecie czternaście i pół miliona to związki węgla, czyli chemia organiczna. Właśnie z tego powodu, że występuje zjawisko izomerii. Na początek zakładamy, że łańcuch będzie pięciowęglowy. No to mamy pięć atomów węgla na cztery strony świata. Wypełniamy atomy wodoru. N-pentan, czyli normalny pentan. Musisz umieć nazywać alkany i tu zapraszam Cię do filmu dziewięćdziesiątego trzeciego, w których uczę, jakie są zasady nazewnictwa alkanów. Link w opisie filmu. Zobaczmy, co się stanie, kiedy skrócę łańcuch węglowy. Będziemy mieć łańcuch węglowy cztery oraz, ponieważ mam pięć atomów, będę miała jeden dodatkowy atom dołączony jako dziecko. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, zgadza się, jeden dodatkowy. I jeżeli ten dodatkowy przyłączysz na końcu lub na początku, no to chcąc znaleźć najdłuższy łańcuch węglowy, będziesz liczyła raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc to dalej będzie n równe pięć, czyli matka pentan. Bo to będzie tylko zgięcie łańcucha. Wniosek jest taki, dodatkowego tego atomu węgla nie przyłączasz ani przy pierwszym, ani przy ostatnim. Już widać, że przyłączę go do środkowych. Jeżeli go przyłączę tutaj, raz, dwa, trzy, cztery i jedno dziecko, zgadza się, ale mamy inną możliwość, przyłączyć go tutaj. Napiszmy to i przyłączmy go tutaj. Mamy drugą możliwość. I teraz widzisz, że gdybyś tu postawiła lustro, to te dwa związki stanowią lustrzane odbicie, czyli ten związek nie jest niczym nowym. Drugi dowód na to jest taki. Pamiętasz, jak się numeruje łańcuch węglowy? Łańcuch węglowy zawsze tak, aby głowa matki, czyli atom numer jeden, było najbliżej dziecka. Czyli jeżeli to by była głowa matki, to dziecko byłoby przy numerze drugim. Jeżeli zaczęłabym z tej strony, raz, dwa, to dziecko byłoby przy numerze trzecim, czyli wiadomo, że z tej strony numeruję. Zobaczmy tutaj. No to już widzę, że dziecko będąc z tej strony zacznę numerować i zobacz, że to jest ten sam związek. Dwa i tu mamy dziecko, dwa i tu mamy dziecko. Uzupełniamy wodorami. Pamiętasz, jaka była zasada?
Atom węgla czterowartościowy. Do czterech brakowało trzech. Raz, dwa, trzy, do czterech brakuje jednego. Raz, dwa, do czterech brakuje dwóch. Raz, do czterech brakuje trzech. I tutaj raz, do czterech brakuje trzech. Sprawdźmy, czy na pewno mamy dwanaście. Trzy, jeden to cztery, i dwa to sześć, i dziewięć, i trzy to dwanaście. Czyli to jest C pięć H dwanaście i to jest C pięć H dwanaście, ale zupełnie inaczej wyglądają. To są dwa różne związki. Nazwijmy ten. Tu mamy dziecko alkilowe. Jeżeli nie wiesz, o czym mówię, to musisz wrócić do poprzedniego filmu numer dziewięćdziesiąt trzy. Powstało z metanu jeden atom węgla, czyli dziecko, które nazw-, w nazwie daje metylo. Przy drugim mamy dziecko metylo, czyli dwa metylo. I matka jest czterowęglowa, czyli nie ma żadnych podwójnych wiązań, czyli butan. Czy jest jakaś inna możliwość przy czterowęglowym łańcuchu umieszczenia tego dziecka? No nie. Zatem skracamy łańcuch. Skróćmy łańcuch do trzech. Mamy raz, dwa, trzy. Mamy raz, dwa, trzy. Trzy atomy węgla, ponieważ mamy pięć atomów węgla mieć, więc będziemy mieć dwa atomy węgla jako dzieci. Przy środkowym z jednej strony i przy środkowym z drugiej strony. Innej możliwości nie ma, bo ani przy pierwszym nie mogę, ani przy ostatnim nie mogę. Czy zacznę liczyć z tej strony, czy zacznę liczyć raz, dwa, trzy, to będzie dokładnie ta sama matka, metan, etan, propan. Uzupełniamy atomy wodorów. Jeden, tu mamy trzy, jeden, tu mamy trzy, jeden, tu mamy zatem do czterech trzy, jeden do czterech trzy, a środkowy raz, dwa, trzy, cztery, cztery, zgadza się, nie będzie atomów wodoru. Zakreślamy dzieci. No i widzimy, że to są dzieci metylo. Mamy ich dwoje. Przy drugim mamy metylo i z drugiej strony przy drugim mamy metylo, do matki propan. Składam nazwę. Dwoje dzieci metylo, więc mogę je zgrupować. Stoi przy drugim, z drugiej strony przy drugim, łącznie ich jest dwoje, czyli przedrostek di. Jakie dzieci? Metylo. Do jakiej matki? Propan. Przy pięciu atomach węgla mamy trzy izomery. Wszystkie one mają wzór C pięć H dwanaście. Żeby stwierdzić, czy dwa związki są izomerami, należy policzyć atomy węgla, atomy wodoru i zobaczyć, czy jest takie samo. Oczywiście, że możemy mieć tu obce dzieci, bromo, chloro, fluoro, amino. Wtedy skład musi być obu takich sam. I to będą izomery. A przy pentanie mamy tylko trzy izomery. Zobaczmy, jak to jest przy większej ilości atomów węgla.
C sześć H czternaście. Na początku łańcuch sześciowęglowy. No to widzimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Uzupełniam wodorami. Tu mamy dwa, tu dwa, tu dwa, dwa i trzy. trzy, pięć, siedem, dziewięć i pięć, czternaście. Zgadza się, nazywa się to heksan. Skracam łańcuch do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeden węgiel. Na pewno nie pierwszy pierwszym, nie przy ostatnim, ale możesz go dać tutaj. I teraz już wiesz, że jak dasz tutaj, to to będzie to samo. Czyli mamy dwie możliwości, bo mogę jeszcze dać tutaj. Jak się to nazywa? Jeżeli uzupełnię atomami wodoru, no to w takim razie nazwijmy. Wybieramy najdłuższy łańcuch węglowy. Jasna sprawa. I teraz już widzę, że dziecko jest tutaj symetrycznie, czyli obojętne, z której strony będę numerować łańcuch. Czyli to będzie trzy metylo, bo przy trzecim jest metylo, nazywa się to pentan, a tutaj mamy dwa metylopentan. N równe cztery. Jeżeli będziemy mieć N równe cztery, to mamy dwa atomy węgla. I teraz uwaga, albo będę miała dwa C H trzy albo jeden etylo. Raz, dwa, trzy, cztery. Narysujmy jeszcze jeden i jeszcze jeden, bo być może trzeba będzie. No i zobaczmy. Mamy butan, matkę. Weźmy sobie najpierw opcję dwa metylo. Przy pierwszym, przy ostatnim nie, ale przy drugim i trzecim mogę mieć metylo. Mogę mieć metylo również przy drugim. Jak dam przy trzecim, to będzie to to samo, jak widać, czyli nie. Daruję sobie już tutaj uzupełnianie atomów wodoru, bo my wiemy, że to będzie dziecko metylo i to wiemy, że będzie dziecko metylo i to samo jest tutaj. W takim razie to się nazywa dwa, trzy, łącznie dwoje dzieci metylo, dołączone do metan, etan, propan, butan. A to będziemy mieć dwa, dwa, łącznie dwoje, jakie metylo, też do butanu. Zobaczmy, czy da się tutaj zastosować przy tym butanie dziecko etylo. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli dałabym tutaj dziecko etylo, obojętnie czy dam go przy drugim, czy tutaj go dam i zacznę liczyć z tej strony i też będzie przy drugim, to zobaczmy. Wybierając najdłuższy łańcuch węglowy, nie wybiorę tego, bo ten by miał tylko cztery. Wybiorę Lecę tu i na dół i wtedy bym miała raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale z której strony zaczęłabym numerować? Jeżeli z tej, to dziecko byłoby przy trzecim. Raz, dwa, trzy. A z tej strony też by było przy trzecim. Czyli to by było trzy metylopentan, czyli taki jak tutaj. Czyli nie jest to nowy izomer. Skracamy łańcuch do trzech. trzy C oraz troje dzieci. No i teraz może to być propylo, dziecko, troje dzieci metylo, może to być metylo oraz dziecko etylo. No to zobaczmy, czy w ogóle to się da przy takim niskim łańcuchu węglowym. Raz, dwa, trzy. Już widzę, że ta opcja odpada, bo jeżeli go włożę tutaj, C trzy H siedem, to będę miała raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli nie. Czy da się włożyć trzy metylo? No dałoby się dwa, dwoje dzieci, no ale troje już się nie da, czyli to też odpada. No a sprawdźmy jeszcze metylo, trzecią wersję, i etylo, no to ta sama sytuacja, łańcuch węglowy zaczynałabym raz, dwa, trzy, cztery, czyli butan. Nie da się skrócić łańcucha węglowego dla C sześć H czternaście do propanu. Reasumując, C sześć H czternaście ma izomerów jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czym one się różnią tak naprawdę? To są, to jest pięć różnych związków. Bardzo ważne jest to, że one różnią się właściwościami fizycznymi, czyli dla alkanów o tej samej liczbie atomów węgla, tak jak w tym przypadku C sześć H czternaście. Temperatura wrzenia obniża się, im łańcuch jest bardziej rozgałęziony. Czyli mówiąc krótko, im krótsza jest matka, czyli mamy matkę heksan, pentan, butan, czyli butan byłby najbardziej rozgałęziony i on by miał najniższą temperaturę wrzenia. Oto i cała tajemnica izomerów. Oczywiście, że izomery są trudniejsze w momencie, kiedy dochodzi nam jeszcze wiązanie podwójne lub potrójne, albo inne dzieci. Dzieci bromo, fluoro, jodo, amino. Ale jak już zrozumiesz, na czym polega łączenie tych klocków, no to to jest po prostu żmudna, wymagająca cierpliwości praca. Jak sprawdzić, czy dwa związki są izomerami? Policzyć skład. Jeżeli mają taki sam skład, czyli tyle samo atomów danego rodzaju, co ten drugi, i cały skład się zgadza, to znaczy, że są izomerami. No i wszystko jasne. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.